Kazimierz Deyna, jeden z orłów piłkarskiej reprezentacji Polski, drużyny Kazimierza Górskiego. Orzeł to symbol siły, walki i zwycięstwa. Jest na czapkach żołnierskich i na koszulkach reprezentantów Polski. Cechy orła wcielił w siebie Kazimierz Deyna. Przez walkę popartą wielkimi umiejętnościami piłkarskimi i patriotyzmem prowadził do zwycięstw drużynę Legii Warszawa i reprezentację Polski. Prowadził do wielkich sukcesów na olimpiadach i na mistrzostwach świata. Potem stawał do walki o zwycięstwo wraz z klubem Manchester City i San Diego Sockers w USA. Każdy orzeł ma swój ostatni lot. Na każdego przychodzi moment złożenia rozpostartych zwycięskich skrzydeł. 1 września 1989 roku dla Kazimierza Deyny był ostatnim dniem ziemskiego wojowania, ziemskich zwycięstw i porażek. Zginął w San Diego w wypadku samochodowym. Na mszy pogrzebowej sprawowanej w klasztorze karmelitów uczestniczyli wówczas najwierniejsi przyjaciele ziemi amerykańskiej. Dziś przyjaciele, kibice i koledzy z drużyny Legii Warszawa i reprezentacji Polski, Orłów Górskiego, pragną tu, na ojczystej ziemi, w Warszawie, wyrazić hołd i wdzięczność Kazimierzowi Deynie. Prochy jego ciała po 22 latach zostały sprowadzone do Warszawy. Jego pamięć ma owocować w rozwijaniu i rozkrzewianiu ducha orłów polskich.
Eucharystia, którą teraz sprawujemy, jest znakiem miłości Boga do człowieka, do każdego człowieka. Niech Bóg ogarnie ponownie Kazimierza swoim miłosierdziem, a dla nas niech da ducha orłów w walce ze złem.
Drodzy kapłani, bracia i siostry, długo czekaliśmy na ten moment, żebyśmy mogli zgromadzić się i na polskiej ziemi modlić się w czasie mszy świętej pogrzebowej i na polskiej ziemi wyrazić wdzięczność Panu Bogu za Kazimierza Deynę, wielkiego Polaka i piłkarza, przyjaciela wielu z nas. Kiedy pisał wspomnienia, użył jednego wątku, kiedy wspominał swój ślub z żoną Mariolą, to napisał we wspomnieniach, że ksiądz na kazaniu tak dużo mówił o futbolu, że zapamiętał z kazania ślubnego tylko tyle, że się świetnie znał na futbolu. Osoba Kazimierza Deyny jest tą szczególną. Przez Łazienkowską przewinęło się tak wielu piłkarzy. Ale dlaczego szczególnie Kazimierza Deynę tak hołubimy, tak kochaliśmy i kochamy? Oczywiście jego fenomen, jego geniusz piłkarski, niepodważalny, jego talent, jego zachowanie na boisku, jego postawa na boisku, wszystko to tworzyło jego wielki autorytet, a dla nas wszystkich prawdziwą legendę.
Spotykamy się dziś, by wspólnie uczcić pamięć człowieka, którego tragiczna śmierć była dla wszystkich ogromnym ciosem. Niezwykle ciężko rozstać się z legendą, której życie i działalność tak wiele wniosły w naszą codzienność. Sport czyni życie ludzkie pełniejszym, piękniejszym i bogatszym. Dla Kazimierza Deyny piłka nożna stanowiła treść i sens życia. Piłkarz odnoszący wielkie sukcesy z drużynami, które reprezentował, ale również doceniany indywidualnie na arenie międzynarodowej. Po 23 latach prochy Kazimierza Deyny wracają do Polski. Spoczną w Alei Zasłużonych na Powązkach Wojskowych, blisko nagrobka Kazimierza Górskiego. To nie przypadek. Obaj tworzyli historię i obaj są częścią historii. Historii naszego sportu i piłki nożnej.
Kazimierz Deyna na zawsze pozostanie w naszej pamięci jako wybitny sportowiec i człowiek, który z godnością reprezentował polski futbol na świecie. Panie Kazimierzu, odpoczywaj w pokoju.
40 lat temu, prawie 40 lat temu na Igrzyskach Olimpijskich w Monachium prowadził reprezentację do złotego medalu. Był królem strzelców. 4 lata później był członkiem reprezentacji, która zdobyła srebrny medal. 2 lata wcześniej trzecie miejsce na Mistrzostwach Świata reprezentacja zdobyła z jego udziałem. Marzą nam się dzisiaj takie wyniki. Marzą. Jesteśmy 2 dni przed największą imprezą sportową w Polsce, Mistrzostwami Europy w piłce nożnej. Szkoda, że nie można przenieść tamtych lat do dnia dzisiejszego, żeby te umiejętności, które charakteryzowały naszą reprezentację, mogły być zaprezentowane również dzisiaj. Ale mam taką nadzieję, że Kaziu gdzieś tam wysoko będzie spoglądał i będzie pomagał reprezentacji pana trenera Franciszka Smudy. Chciałbym przekazać małżonce najwyższe odznaczenie Polskiego Komitetu Olimpijskiego, złoty medal Polskiego Komitetu Olimpijskiego pośmiertnie przyznany Kazimierzowi Deynie. Chciałbym to zrobić również z flagą Polskiego Komitetu Olimpijskiego.
I mnie w opiece swej miej. Panie, mój Boże jedyny, mój Boże jedyny spraw. Dopóki nam ziemia kręci się.